Trzecia fala przyrasta i przyspiesza. Tak między innymi podczas środowej konferencji mówił minister zdrowia Adam Niedzielski. Ogłosił także, że obostrzenia, które obowiązywały w województwie lubuskim oraz trzech pozostałych regionach Polski, zostaną rozszerzone na cały kraj. Co ważne, ze względów bezpieczeństwa wszyscy uczniowie w Polsce będą uczyć się zdalnie. Także uczniowie w klasach jeden trzy, którzy wcześniej uczyli się w szkołach lub, jak w przypadku województwa lubuskiego, w sposób hybrydowy. Już od dwudziestego marca cała Polska znajdzie się w obszarze zaostrzonych zasad bezpieczeństwa. Od jutra, czyli od soboty, swoją działalność muszą zawiesić hotele, galerie handlowe, teatry, muzea, galerie sztuki, kina, baseny, sauny, solaria, łaźnie tureckie, salony odchudzające, kasyna, stoki narciarskie, kluby fitness i siłownie. Natomiast obiekty sportowe mogą działać wyłącznie na potrzeby sportu zawodowego i bez udziału publiczności. Minister zdrowia zaleca również wszędzie tam, gdzie jest to możliwe, pracę w systemie online. Wprowadzone zasady bezpieczeństwa będą obowiązywać co najmniej do dziewiątego kwietnia.